Przyjechało nasze taksi i tam będzie czekał na nas kamper. I jesteśmy na lotnisku w Helsinkach przez opóźnienie tamtego samolotu. No i mamy kontrolę policji. Czy ty nie wiesz, gdzie jedziesz?
Ja nie wiem. Ja mam trzymać kierownicę i dodawać gazu. A gdzie ja jadę, to ja nie wiem. Przed siebie, na statek.
Co?
<laughs> Ja. Uff.
Nagrane?
Oświeć światło, Radek. No, podawać, podawać. Szne, sznela, sznela.
Jeszcze dwie walizki, chłopaki.
Już ten samolot się nie uniesie.
Sprawdziłeś, które stanowisko i gdzie się mamy ustawić? Przyjechało nasze taksi.
Już wiadomo, czym jedziemy.
Wszystkich pasażerów posiadających karty pokładowe, podróżujących wyłącznie z bagażem podręcznym, prosimy o zgłaszanie się do kontroli bezpieczeństwa na pierwszym piętrze terminalu.
Witamy Was prosto z lotniska w Balicach. E, dziś wyruszamy na wakacje dwa tysiące dwudziesty czwarty. Lecimy do Helsinek, z Helsinek mamy przesiadkę i lecimy do Oulu.
Do ulu, jak pszczółki.
E, I tam będzie czekał na nas kamper z krainy kamperów. Kamper, który będzie później dostępny do sprzedaży w Polsce.
Tak. I bąbelki sobie jedzą.
I jedziemy w pełnym składzie, co po niektórzy się tego domagali, że rzadko kiedy jesteśmy razem, tym razem jesteśmy.
Tak. All together.
Lecimy fińskimi liniami Finnair. Największy plus tej linii jest taki, że
Dają soczek.
dostaniemy soczek, to po pierwsze.
Yy, takich, takich jagód.
A po drugie, że mamy trzy bagaże ma każdy, czyli jeden bagaż rejestrowany plus dwa bagaże podręczne.
Tak. Można wziąć całego kampera.
Y. Także mamy praktycznie bagażu tyle, ile, ile do kampera wkładamy.
Omnie, grille, wszystko. Tylko gazu, tylko gazu my nie mogli.
Gazu nie mogliśmy wziąć.
Ja taki noszę.
No, gazy swoje bierzemy.
Gazy swoje.
No.
To jeszcze nie powiedzieliśmy, gdzie my w ogóle lecimy.
Tak.
Znaczy powiedzieliśmy, że lecimy do Finlandii, ale krajem docelowym nie jest Finlandia, tylko Norwegia.
To jest tranzyt. Finlandia, Szwecja, Norwegia.
Yy, głównie Lofoty i będziemy tam dłużej pobędziemy, żeby poczuć bardziej klimacik tego regionu.
Skupiamy się. Się tam. Tak. Bim bom. No i my polecieli. Przyszedł kapitan i powiedział, że załapali ptaka, jak lądowali, i mechanicy muszą zobaczyć na silnik.
I mamy opóźnienie nie wiadomo ile, a na przesiadkę mamy tylko godzinę.
Tak, godzinę trzydzieści. Mówię, chyba że państwo chcą ryzykować lecieć na jednym, to nie ma problemu. Ale ja mówię, że jo, to ja nie wsiadam jak na jednym. Chyba że wiesz.
No, także zaczyna się z przygodami.
Jak leciał samolot i ptak, no to samolot leciał i on miał tutaj skrzydła.
No. Nie, ptak chyba do, do silnika wpadł, wiesz?
No, no to tutaj ma jeszcze silniki. I ptak leciał i w silniki wpadł.
Tak, i czekamy. Idziemy, dziecka.
Ponad dwie godziny, ponad dwie godziny opóźnienia udało się.
Więcej!
My to jesteśmy przyzwyczajeni, bo my to jak jedziemy pociągiem, to jest opóźniony, jak samolotem, to samolot opóźniony. My ściągamy jakieś złe moce. Nie?
Tak.
Na te środki transportu.
O, jak się o, samolot. Leci w powietrze.
In the cabin. You may use smartphones and other handheld electronic devices during the flight.
I w końcu Zuzia mówi, tylko jeździł po pasie, a nie startował.
No.
W końcu.
piętnaście minut jeździ.
Finlandia słynie z przepysznych, z przepysznych jagód, więc w samolocie linii Finnair zawsze są serwowane albo woda, albo sok jagodowy. My zawsze się kusimy na ten sok, bo jest przepyszny.
I jesteśmy na lotnisku w Helsinkach. Przez opóźnienie tamtego samolotu mamy y, zmieniony lot z godziny trzynastej czterdzieści pięć na dwudziestą dziesięć, ale wynaleźliśmy jeszcze jeden lot i będziemy próbowali zmienić na szesnastą dziesięć. Zaraz będziemy się dowiadywać. A lotnisko w Helsinkach jest ogromne. No nie, Zuzia? Mamy pięćdziesiątą, pięćdziesiąty drugi terminal do odlotów, więc idziemy. Samo przejście lotniska trochę zajmuje. No i niestety opcja z lotem o szesnastej.
Legła w gruzach.
Nie udało się.
Odfrunęła szybciej niż ten samolot.
Także z podróży, która miała trwać trzy godziny, cztery, trzy godziny pięćdziesiąt, zrobi się dwanaście.
dwanaście godzin.
Są tacy, co potrafią dobrze wykorzystać czas. Jest to Radosław.
Śpio, śpiochosław.
A my niestety tak nie potrafimy i siedzimy.
No. No, odpoczniemy sobie za kierownicą.
I udało się. Wsiadamy do ostatniego samolotu tej podróży.
Burczka.
Miał być odrzutowy, a jest turbośmigłowy.
Przerzutkowy.
No taki wolniejszy i taki ze śmigiełkami w każdym.
Bardziej burczący jak nasz kamper.
No.
Czyli on pasuje do nas.
Pasuje do nas, bo będziemy sobie burczyć.
Pasuje do nas. My lubimy burczenie. Idziemy na schodki.
No, teraz tutaj jeszcze też burczy. Innymi samolotami.
Jesteśmy na pokładzie. Przygotowujemy się do startu. Filip walczy z pasami.
Jest.
W moim fotelu w ogóle nie ma pasa.
I zaraz są.
Są? To się zastanawiam, co mnie tak gdzieś gniecie.
To let others.
Nie, coś tam jest.
Mä haluan sen toisen laulun. Mamy szczęście.
Hej.
Nie? No to my się organizujemy i łapiemy jakiegoś Ubera, może tu znajdziemy.
Ja tą zabieram.
Najlepiej, żeby miał alkowę i dużo łóżek do spania.
Tak. <laughs> Piętrowych.
Mamy tego Majdanu. No ale w, w ilu kilogramach się zmieścimy? Dwa razy.
Nie, nie, pół tony.
No ze sto pięćdziesiąt. Ze sto pięćdziesiąt kilo.
My już to w ogóle pakowaliśmy pod konto D M C Campera. Właśnie. Pal, palicho samolotem.
Ale jest to waga realna i praktycznie spakowaliśmy chyba wszystko, co chcieliśmy. No i jest Uber, McLouis.
Radek przed chwilą mówił, że jemu się to podoba tutaj, że północ jest jasno i wszyscy jeszcze na rowerach jeżdżą.
No, jeździ cały czas, ale kiedyś w pewnym momencie by w dzień spał.
Zależy kto co lubi, nie? Jeden by mógł pracować dzień i noc, to dla niego to jest super. Jeden lubi jeździć samochodem, to jest super.
Ale ładnie, patrz.
No wiem, śliczne jezioro.
Zajebiście. Jakie kolorki.
No i wróciliśmy z lotniska i ani minuty nie posiedzieliśmy, tylko od razu zjedliśmy szybką kolację i podążamy w stronę Norwegii.
Nie zjedliśmy.
Właśnie przed momentem wjechaliśmy do Szwecji.
Tak.
Mamy godzinę dwudziestą trzecią trzydzieści siedem, jest taki sam czas jak w Polsce, bo w Finlandii było godzinę do przodu, a teraz jakby z powrotem wrócił do czasu polskiego i no jest taki czas jak w Polsce, czyli dwudziesta trzecia trzydzieści osiem.
A tak. Cofnął się czas. Mamy godzinę dłużej spania. A na zewnątrz beautiful view.
I witamy o poranku. Mamy dzień pierwszy na wyjeździe. Jesteśmy w Szwecji. Stoimy na takim parkingu.
Płaczącej Szwecji.
Tak, ale zaczął padać deszcz. Yy, więc nie będziemy tutaj łazić i pokazywać. Ale oczywiście,
Ustawiamy nawigację i tniemy dalej.
ale oczywiście wrzucimy współrzędne do tego miejsca.
Tak, bo tutaj jest miejsce bardzo ładne. Wczoraj jak żeśmy przyjechali, był taki pomarańczowo-różowy zachód słońca. Znaczy zachód słońca, to była pół do drugiej w nocy. No, to może to nie zachód, a wschód. Nie wiadomo, my jedziemy dalej
W stronę Norwegii.
w stronę Norwegii. Wpisujemy sobie każde wydatki. Wczoraj to, co na lotnisku na jedzonko, później yy, zakupy. Dzisiaj tak samo zakupy i paliwo wpisujemy. Za zakupy ile tam było? sześćset ile koron?
trzydzieści osiem. Tam jest paragon.
sześćset trzydzieści osiem koron. E, tankowaliśmy osiemnaście koron trzydzieści sześć tych ichszych groszy i to wychodzi,
osiemnaście, trzydzieści sześć razy zero trzydzieści siedem, sześć siedemdziesiąt dziewięć.
no wychodzi praktycznie tyle co w Polsce.
A tutaj mamy paragon z, ze szwedzkiego sklepu I C A. Podobno Lidl i e, jakiś drugi sklep Wali, czy jakoś tak się nazywa. To rodzinka na pokładzie nam podpowiedziała, bo oni mieszkają w Szwecji, w którym sklepie najlepiej robić, ale nie było tego, mm, robić zakupy, ale nie było tego sklepu po drodze, ani Lidla, ani tego drugiego, a jako trzeci wymienili sklep I C A, więc do tego I C Y, jak Icki żeśmy weszli i zapłaciliśmy sześćset trzydzieści osiem koron, to wychodzi dwieście trzydzieści sześć złotych.
Tak.
Przykładowe ceny, na przykład piwo jakieś tam było na promocji za trzy sześćdziesiąt sześć za sztukę. E, nuggetsy takie mrożone czternaście siedemdziesiąt osiem wyszły, cola dwulitrowa sześć dwadzieścia siedem, co prawda to nie była oryginalna, tylko jakaś podróbka.
Z coli brzuch boli.
E, ser taki w plastrach dziesięć trzydzieści cztery, szynka w plastrach dziewięć dziewięćdziesiąt siedem. Kupiliśmy mleko za sześć sześćdziesiąt cztery na złotówki licząc, jajka za piętnaście sztuk czternaście złotych, salami sześć sześćdziesiąt. Wiele osób jadąc do krajów skandynawskich zabiera dużo jedzenia ze sobą z Polski. No my też trochę wzięliśmy, wiadomo, na taką czarną godzinę, jakby czasami nie było opcji ugotowania jakiegoś obiadu w kamperze i czy dostępnego sklepu, ale uważamy, że chyba nie ma sensu wieść nie wiadomo ile tego wszystkiego, bo przy dzisiejszych cenach w Polsce to ta różnica nie jest aż taka znacząca, więc Można po prostu odżałować.
Tak.
No ile człowiek jest w stanie przejeść? No nie wiem, my na naszą pięcioosobową rodzinę, jak jedziemy raz w tygodniu na duże zakupy w Polsce, no to wydajemy pięćset sześćset złotych. To choćbyście tutaj zapłacili osiemset, co?
No skończ, ja później.
Choćbyście tutaj zapłacili osiemset złotych, czyli o trzysta czy dwieście złotych na tydzień więcej, to naprawdę nie jest to katastrofa na dwutygodniowym wyjeździe.
A ja od ciebie chciałem dodać, jedziemy tą trasą od Oulu, od Kemi z Finlandii, yy, przez tą Lula coś tam w Szwecji w stronę Bodø. Droga dziewięćdziesiąt pięć pusta, a jak już coś jedzie, to jest to kamper albo zestaw przyczepa plus samochód. I każdy macha, bardzo fajna droga, szeroka, prosta i cały czas uwaga, yy, renifer. Dziękuję.
Dziękujemy za uwagę. Nie wiemy, czy w sumie już to mówiliśmy, czy nie, chyba nie.
Fajnie.
E, w kwestii takiej, dlaczego takie rozwiązanie wybraliśmy z lotem samolotem i z kamperem później.
Tak.
E, miałam dostać trzy tygodnie urlopu i mieliśmy jechać na trzy tygodnie swoim kamperem. Kampera przygotowaliśmy od A do Z.
Kamper był przygotowywany od jakiegoś półtorej roku do tego właśnie wyjazdu.
E, e, po, po, porobione wszystko, więc no nie byłoby opcji, żeby coś się mogło zepsuć. E, no i dwa tygodnie przed... Opcja zawsze jest.
Opcja zawsze jest.
E, I dwa tygodnie przed urlopem się dowiedziałam, że nie dostanę trzech tygodni, więc uznałam, że nie ma sensu na dwa tygodnie jechać taki kawał drogi, bo to jest męka. A my chcemy po prostu Lofoty poczuć, a nie tylko liznąć.
I była opcja, że odpuszczamy i jedziemy gdzieś indziej.
Ale uznaliśmy, że już drugi rok byłoby odpuszczenie tej Norwegii.
Tak.
No i y, Wojtek z Krainy Kamperów nam zaproponował, że bo w sumie i tak mieliśmy na ten wyjazd jechać razem, że on po prostu ogarnie tutaj, kupi jakieś kampery, które później będą do sprzedaży w Polsce. Jest to też test dla tych dwóch kamperów, którymi teraz jedziemy, no bo on je kupił dwa dni temu. Więc...
Znaczy, no kampery kupuję takie, że one zawsze wracają na kołach, więc tutaj test i pamiątka dla przyszłego nabywcy, który będzie widział ten, tego kampera na filmie, że kamper sobie śmigał po Lofotach w tym roku.
Ale to jest mega test, bo jedziemy... E, zagłębialiśmy się też w wypożyczalnię i w Norwegii to po prostu ceny za wypożyczalnię kosmos. E, nawet chyba tam około dwudziestu tysięcy wyliczało za, za najem kampera. Natomiast w Finlandii, właśnie w Oulu, jest wypożyczalnia, która jest w podobnych cenach jak kamper Fin Fan, od którego kiedyś w Turku wypożyczaliśmy kampera.
Więc jedziemy sobie McLouisem w układzie jak Eli Brat ma, czyli tym piętrowe łóżko, dwa stoliki, kuchnia na literze L z alkową, duży kamper, silnik dwa trzy, Fajnie chodzi.
Jedyny minus taki, że yy, no te walizy z nami są cały czas. Wczoraj wypakowywaliśmy szybko yy, to, co było, no ale musimy te walizy jeszcze gdzieś upchać, bo się nam...
No one tam na spokojnie, no.
Ale jakbyście policzyli yy, prom yy, Tallinn, Helsinki, paliwo z południa Polski do Oulu, plus yy, pięć dni na dojazd yy, i zmęczenie, no to to wychodzi według mnie podobnie, nawet nie wiem, czy nie wyszedł ten samolot trochę taniej, więc jest to też jakieś rozwiązanie, jeżeli macie mniej urlopu, bo my osobiście uważamy, że taki maraton
Tak. To za cztery by tam zajechał. No. Bo, nie, bo my nie mamy wolnego takiego całego życia, jak, jak, nie, jak niektórzy mają, niektórzy myślą, bo to, że my tak w filmie dodajemy co tydzień z wyjazdów, ale to jak mamy teraz ten wyjazd, to, to będzie podzielone na kilka filmów.
to jest, jak niektórzy mają, nie mamy tak. Natomiast yy, co możemy zapewnić? Będą pokazane piękne Lofoty, plan jest zacny, dużo gór, e, tych wioseczek rybackich.
Szłapy mamy nasmarowane.
No nie wiemy, czy damy radę tyle łazić, ale, ale chcemy jak najwięcej schodzić i po prostu poczuć klimat tego pięknego archipelagu. Zrobimy sobie przyzna- znaczek, jest?
Czujnie sobie spokojnie przejedziemy.
Jest. Zróbmy to zdjęcie. Mamy to! Norway! Wjeżdżamy do Norwegii.
Cofnąć możesz najwyżej, żeby tą norkę.
No jest radość! Cel osiągnięty!
Jest mega ciepło.
Cel osiągnięty! Norwegia! Tu jest granica, o.
No.
Co tam za kłótnie są?
Tu w prawo jak masz coś do oclenia, a prosto jak nie masz nic.
No bo kiwi. No bo kiwi.
A. O, o. No i mamy kontrolę policji. Pytali, skąd jedziemy, gdzie jedziemy, na ile, co tam będziemy robić, czy mamy alkohol. No jakiś tam mamy, ale tak tylko dla siebie. Nie na handel.
Czy tu się da dojechać?
Co my się strachu najedli.
Czemu?
No nie no, nie, nie, nie.
Pierwsza wizyta w Norwegii, pierwsza, yy, ten, pierwsze spotkanie z yy, służbą celną. Wypytali, co, co wieziemy, czy jakieś rzeczy takie zakazane, gdzie jedziemy, skąd jedziemy, ile jedziemy. Zerknął do kampera, zerknął do bagażnika, uśmiechnął się pan
A najgorsze jest to,
i powiedział nice trip.
najgorsze jest to, że Kasia w Finlandii kupiła dwa kilo ziemniaków.
No,
I jak ja ją uświadomiłam, że nie można ziemniaków wozić, to chyba tu teraz się
no.
Znają imigrantów.
zestresowała.
Ziemnioków szukali.
<laughs> My pyry, powiedz, to mamy tam daleko stąd.
Spokojnie, my je zjemy zaraz na promie te ziemniaki.
Ale pytał się zaraz na początku, czy jedziemy razem, together.
Spojrzał się ja też, no ta babka przyszła, ja mówię, że tu sens z tego, że my wife is sleeping i ten, ale ona chciała zobaczyć, co to za wife.
Ja, czy ten wife nie jest jakiś powiązany?
Czy on nie ma długich włosów i ciemną skóry.
<laughs> To tak. Numer szlaczku? Jeden, dwa.
Ale tak jakoś wszyscy tam stoją, a tutaj jakoś nie bardzo.
Værøy tam. My na Værøy.
No dobra, ale to są dwa Værøy.
To na żółto to jest nazwa docelowego promu, bo nazwy innych promów są jakieś.
My mamy na Værøy. I tu mamy w tych rajkach stać, ale to trzeba wziąć tą kartkę i się gdzieś zapytać.
Bo to musimy czterdzieści pięć minut przed musimy być, bo jak nie, to nam się wykasuje, nie?
Bo tu się... Musimy iść się tam gdzieś zgłosić.
Wero, Roy, Værøy jest jeden jakiś inny, widzisz, rysuneczek, a drugi inny rysuneczek, jakiś mały i duży.
Aha, większy i mniejszy.
Nie wiem czemu.
Jedynie się zastanawiamy, czy pod jedyneczkę, czy pod dwójkę, bo płyniemy do Værøy przez wyspę Rost. Więc pierwsze wysadzamy kogoś, kto chce na wyspę Rost, a my płyniemy na Værøy. Jesteśmy w miejscowości Bodø, płyniemy na wyspę Værøy. Rezerwację trzeba dokonać wcześniej. Link do strony, przez którą się dokonuje rezerwacji, wklejamy w opisie do filmu. Prom jest dość duży.
To jeszcze ma dużo miejsca, jedni w dół jeżdżą, w górę gdzieś. Jakiś duży.
Dowiedzieliśmy się i widzimy, że prom jest duży, więc nie można pozostać w samochodach, tak jak w tych niewielkich promach, tylko trzeba po prostu wyjść i iść na pokład. Prom będzie...
Straszny tutaj chaos panuje, jak przyjeżdżacie, niby macie rezerwację, ale nie ma tu się kogo o co zapytać, nie ma żadnej budki, nie ma niczego. Nam pani taka Norweżka szła starsza z kampera, który już tu któryś raz jechała i powiedziała co i jak, że mamy czekać, że czterdzieści pięć minut przed odjazdem przyjdzie ktoś z obsługi, zeskanuje wasze tablice, bilet i po prostu macie czekać, przypłynie prom, to wpuszczają. Prom wygląda na mały, a wcale, ale wcale nie jest taki mały. Ma dwa pokłady, w dół po takiej pochylni zjeżdżają osobówki. My pewnie będziemy na tym górnym pokładzie, aczkolwiek on też będzie w środku. Musicie opuścić samochód, zamknąć go, wziąć sobie potrzebne rzeczy i płynie to sześć godzin, no nie?
Tak. I bardzo długo to płynie, sześć godzin.
Tak. Co chciał?
Dokąd jadę, wiesz, może właśnie, że wysiadam wcześniej czy później.
Ty to nie wiesz, gdzie jedziesz?
Ja nie wiem. Ja mam trzymać kierownicę i dodawać gazu. A gdzie ja jadę, to ja nie wiem. Przed siebie, na statek.
No duży, faktycznie, dolny pokład, górny. Ty.
Kamperem, jakbyś nie widział. A, to U? To U? A.
Może my się tu będziemy wciskać na koniec? Nie, tu. A.
Cywilizacja. Co?
<laughs> Ja. Uff.
Nagrane?
Patrz, tak na gdzie.
No i już jesteśmy w oczekiwaniu.
Tak, bąki już puszczamy w strefie odlotów.
Humory nam dopisują, ale powiemy wam tak, że my osobiście nie lubimy latać. Znaczy szczególnie Grzesiu nie lubi.
Nie, nie, oczywiście, że nie. Nie.
I ja nawet czytałam, czy w liniach lotniczych Finnair były kiedykolwiek jakieś wypadki. I okazało się, że jedyne wypadki, jakie były, to że steward wypadł z samolotu na płycie lotniska.
No, otworzył drzwi i nie było schodów. I pult <laughs> poszedł z gruzem.
Także liczymy, że schody będą i że wszystko...
Oj, oj, oj. Ja liczymy, że będziemy rękawem wchodzić. Na końcu rękawa będzie aeroplan. Tymczasem <laughs> puszczamy bąki dalej.
Bardzo ładnie jedziesz.
No super.